Niech nie oddala się zwój tego prawa od twoich ust, ale rozważaj je dniem i nocą, po to, by pilnować postępowania zgodnego ze wszystkim, co zostało w nim napisane. Księga Jozuego, rozdział 1, werset 8.
Codzienne czytanie Biblii. Przekład dosłowny Ewangelicznego Instytutu Biblijnego.
Dzieje Apostolskie, rozdział 5. Obłuda Ananiasza i Safiry.
Pewien zaś człowiek imieniem Ananiasz wraz z Safirą swoją żoną sprzedał posiadłość i zatrzymał część zapłaty, za wiedzą jego żony, a pewną część przyniósł i położył u stóp apostołów. Wówczas Piotr powiedział.
Ananiaszu, dlaczego szatan napełnił twoje serce, tak, że okłamałeś Ducha Świętego i zachowałeś sobie część z zapłaty za rolę? Czy gdy należała do ciebie, nie była twoją, a po sprzedaniu, czy należność nie pozostawała w twojej mocy? Co sprawiło, że dopuściłeś w sercu do tego czynu? Nie skłamałeś ludziom, lecz Bogu.
Ananiasz zaś, słysząc te słowa, upadł i wydał ostatnie tchnienie. I wielki strach ogarnął wszystkich, którzy tego słuchali. Młodsi tymczasem powstali, owinęli go, wynieśli i pogrzebali. A po upływie około 3 godzin nadeszła i jego żona, nieświadoma tego, co się stało. Piotr zaś odezwał się do niej.
Powiedz mi, czy za tyle oddaliście rolę?
Ona na to,
Tak, za tyle.
a Piotr do niej.
Co się stało, że umówiliście się, aby wystawić na próbę Ducha Pańskiego? Oto nogi tych, którzy pogrzebali twojego męża, są u drzwi i ciebie wyniosą.
I natychmiast upadła u jego nóg i oddała ostatnie tchnienie. A gdy weszli młodsi, znaleźli ją martwą, wynieśli ją zatem i pogrzebali obok jej męża. I wielki strach ogarnął całe zgromadzenie oraz wszystkich, którzy tego słuchali.
Działalność misyjna apostołów i Kościoła.
A przez ręce apostołów działo się wśród ludu wiele znaków i cudów. I wszyscy jednomyślnie byli w krużganku Salomona, z postronnych natomiast nikt nie ośmielał się do nich dołączać, ale lud miał ich w wielkim poważaniu. Przybywało też coraz więcej wierzących Panu, mnóstwo mężczyzn jak i kobiet. Także też na ulicę wynosili słabych i kładli na noszach i posłaniach, aby przynajmniej cień przechodzącego Piotra zasłonił niektórych z nich. Schodził się również tłum z okolicznych miast Jerozolimy, niosąc z sobą słabych i dręczonych przez duchy nieczyste, i wszyscy oni doznawali uzdrowienia.
Uwięzienie i uwolnienie apostołów.
Wówczas powstał arcykapłan oraz wszyscy, którzy z nim byli, będący stronnictwem Saduceuszów, napełnieni zazdrością, schwytali w ręce apostołów i osadzili ich w publicznym więzieniu.
Jednak anioł Pana otworzył w nocy drzwi więzienia, wyprowadził ich i powiedział.
Idźcie, stańcie i ogłaszajcie ludowi w świątyni wszystkie słowa tego życia.
Posłuchali więc tego i z nastaniem poranka weszli do świątyni, gdzie zaczęli nauczać. A gdy przybył arcykapłan i ci, którzy z nim byli, zwołali Sanhedryn i całą starszyznę synów Izraela i posłali do więzienia, żeby ich sprowadzono. Podwładni jednak, gdy tam przybyli, nie znaleźli ich w więzieniu. Zawrócili więc i oznajmili.
Więzienie znaleźliśmy zamknięte z całą starannością, również strażników stojących przy bramach, lecz po otwarciu nikogo wewnątrz nie znaleźliśmy.
A gdy dowódca Straży Świątynnej oraz arcykapłani usłyszeli te słowa, byli zakłopotani co do nich, co też się stało. Wtem przybył ktoś i doniósł im.
Oto ludzie, których osadziliście w więzieniu, są w świątyni. Stanęli tam i nauczają lud.
Wówczas dowódca straży poszedł wraz z podwładnymi i sprowadził ich bez użycia siły. Obawiali się bowiem ludu, aby ich nie ukamienowali.
Apostołowie przed Sanhedrynem.
Po przyprowadzeniu zaś stawili ich przed Sanhedrynem. I zapytał ich arcykapłan.
Nakazem zakazaliśmy wam nauczać w tym imieniu, a oto napełniliście Jerozolimę waszą nauką i chcecie na nas ściągnąć krew tego człowieka.
Piotr zaś z apostołami odpowiedział.
Trzeba być posłusznym Bogu bardziej niż ludziom. Bóg naszych ojców wzbudził Jezusa, którego wy zgładziliście, wieszając na drzewie. Tego Bóg wywyższył swoją prawicą jako założyciela i zbawcę, aby dać Izraelowi opamiętanie i odpuszczenie grzechów. A my jesteśmy świadkami tych spraw, a także Duch Święty, którego Bóg dał tym, którzy są Mu posłuszni.
A gdy to usłyszeli, wybuchli jak przecięci i zamierzali ich zabić. Powstał jednak w Sanhedrynie pewien faryzeusz imieniem Gamaliel, nauczyciel prawa poważany przez cały lud. Polecił wyprowadzić na chwilę apostołów i powiedział do nich.
Mężowie Izraelici, zastanówcie się dobrze odnośnie do tych ludzi, co zamierzacie zrobić. Bo przed tymi dniami powstał Teudas, podawał się za kogoś. Przyłączyła się do niego liczba około 400 mężczyzn. A gdy został usunięty, wszyscy, ilu ich za nim poszło, zostali rozproszeni i znikli. Po nim powstał Juda Galilejczyk w czasie spisu i pociągnął lud za sobą. Ten zginął, a wszyscy, którzy go posłuchali, poszli w rozsypkę. I teraz mówię wam, odstąpcie od tych ludzi i zostawcie ich, bo jeśli od ludzi jest ten plan lub to dzieło, to zostanie zniszczone. Jeśli jednak jest z Boga, nie zdołacie ich zniszczyć. I obyście się przy tym nie okazali ludźmi walczącymi z Bogiem.
I posłuchali go, po czym przywołali apostołów, wychłostali ich, zabronili im mówić w imieniu Jezusa i zwolnili ich. Oni natomiast odchodzili sprzed oblicza Sanhedrynu, ciesząc się, że zostali uznani za godnych niegodnego potraktowania dla Jego imienia. Każdego też dnia w świątyni i po domach nie przestawali nauczać i głosić dobrej nowiny o Chrystusie Jezusie.
Księga Psalmów. Psalm 96. Zachęta do uwielbienia Boga.
Śpiewajcie Jahwe pieśń nową, śpiewajcie Jahwe cała ziemio. Śpiewajcie Jahwe, błogosławcie Jego imię. Nieście dzień po dniu dobrą wieść o Jego zbawieniu. Rozgłaszajcie wśród narodów Jego chwałę, wśród wszystkich ludów niezwykłe Jego dzieła, gdyż Jahwe jest wielki, nadzwyczaj godny uwielbienia, budzi lęk większy niż wszyscy bogowie. Gdyż wszyscy bogowie ludów są bez wartości, Jahwe natomiast ukształtował niebiosa. Dostojeństwo i świetność przed Jego obliczem, potęga i piękno w Jego świątyni. Oddajcie Jahwe plemiona narodów, oddajcie Jahwe chwałę i moc. Oddajcie Jahwe chwałę Jego imienia, przynieście dary i wejdźcie do Jego przedsionków. Pokłońcie się Jahwe w świętej szacie. Zadrżyj przed Jego obliczem cała ziemio. Głoście wśród narodów, Jahwe jest królem. Utwierdził On też świat tak, że się nie chwieje. Będzie sprawiedliwie sądził ludy. Niech się radują niebiosa i cieszy się ziemia. Niech zaszumi morze i to, co je wypełnia. Niech wiwatują pola i wszystko, co jest na nich. Niech zaszumią radośnie wszystkie leśne drzewa przed obliczem Jahwe, gdyż nadchodzi, gdyż idzie, aby sądzić ziemię. On osądzi świat sprawiedliwie i ludy w swojej wierności.
Psalm 97. Pieśń radości z powodu rządów Pana.
Jahwe króluje, niech raduje się ziemia, niech cieszą się rozliczne wybrzeża. Spowija go chmura oraz gęsty obłok, sprawiedliwość i sąd są podstawą jego tronu. Sprzed jego oblicza rozchodzi się ogień i zewsząd pochłania jego nieprzyjaciół. Świat rozświetliły jego błyskawice. Ziemia zobaczyła to i zadrżała. Góry niczym wosk stopniały przed obliczem Jahwe. Przed obliczem Pana rozpłynęła się cała ziemia. Niebiosa ogłosiły Jego sprawiedliwość i wszystkie ludy zobaczyły Jego chwałę. Niech będą zawstydzeni wszyscy służący bożyszczom, którzy chlubią się swoimi nicościami. Pokłońcie się Jemu, wy, wszyscy bogowie.
Usłyszał to Syjon i wezbrała w nim radość. Córki judzkie poweselały z powodu Twych sądów, Jahwe. Gdyż Ty, Jahwe, jesteś najwyższy, ponad całą ziemią wielce wywyższony, ponad wszystkich bogów. Kochający Jahwe, nienawidźcie zła. Ten, który strzeże dusz ludzi mu oddanych, wyrywa ich z ręki bezbożnych. Światło wschodzi sprawiedliwemu i radość tym, którzy są prawego serca. Radujcie się w Jahwe, sprawiedliwi, i wysławiajcie świętą pamięć o nim.
List świętego Pawła do Galacjan, rozdział 5. Powołanie do wolności.
Chrystus wyzwolił nas do wolności. Stójcie więc niezachwianie i nie poddawajcie się znów pod jarzmo niewoli. Uważajcie, ja, Paweł, mówię wam, jeśli poddajecie się obrzezaniu, Chrystus wam nic nie pomoże. Natomiast każdemu człowiekowi poddającemu się obrzezaniu oświadczam, zobowiązany jest wypełnić całe prawo. Zostaliście odłączeni od Chrystusa, wy wszyscy, którzy w prawie szukacie usprawiedliwienia, wypadliście z łaski. My bowiem w duchu, z wiary, oczekujemy nadziei sprawiedliwości, gdyż w Chrystusie Jezusie ani obrzezanie nic nie znaczy, ani nieobrzezanie, ale wiara, która wyraża się przez miłość. Biegliście pięknie, kto wam zaburzył przekonanie o prawdzie? To namawianie nie pochodzi od tego, który was powołuje. Odrobina kwasu zakwasza całe ciasto. Ja jestem co do was przekonany w Panu, że nie będziecie innego zdania, a ten, kto was niepokoi, poniesie karę, kimkolwiek jest. Co do mnie, bracia, jeśli nadal głoszę obrzezanie, to za co wciąż jestem prześladowany? Na tym przecież kończy się skandal krzyża. Oby wykastrowali się ci, którzy was niepokoją. Bo wy, bracia, zostaliście powołani do wolności. Tylko z tej wolności nie czyńcie przyzwolenia dla ciała, ale służcie jedni drugim w miłości. Gdyż całe prawo spełnione jest w jednym zdaniu, czyli będziesz kochał swego bliźniego tak, jak samego siebie. Jeśli jednak jedni drugich kąsacie i pożeracie, uważajcie, abyście jedni drugich nie strawili.
Życie w Duchu Świętym.
Mówię zaś, postępujcie w duchu, a na pewno nie ulegniecie żądzy ciała. Ciało bowiem pożąda przeciw duchowi, a duch przeciw ciału, te bowiem są sobie przeciwne, byście nie to, czego moglibyście chcieć, zaspokajali. Jeśli zatem jesteście prowadzeni przez ducha, nie jesteście pod prawem. Widoczne zaś są uczynki ciała, a mianowicie nierząd, nieczystość, rozpusta, bałwochwalstwo, czary, nieprzyjaźnie, spór, zazdrość, wybuchy gniewu, przejawy samolubstwa, poróżnienia, odstępstwa, zawiści, zabójstwa, pijaństwa, hulanki i tym podobne.
O tych zapowiadam wam, jak już zapowiedziałem, że ci, którzy takich rzeczy się dopuszczają, Królestwa Bożego nie odziedziczą. Owocem zaś ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, wstrzemięźliwość. Przeciw takim nie ma prawa. A ci, którzy należą do Chrystusa Jezusa, ukrzyżowali ciało wraz z namiętnościami i żądzami. Jeśli żyjemy w duchu, duchowi też się podporządkowujmy. Nie bądźmy żądni próżnej chwały, jedni drugich drażniąc, jedni drugim zazdroszcząc.
Rozdział 6. Zasady życia we wspólnocie.
Bracia, jeśli człowiek zostanie przyłapany na jakimś upadku, wy, którzy jesteście duchowi, poprawiajcie takiego w duchu łagodności, pilnując przy tym samego siebie, abyś i ty nie uległ pokusie. Jedni drugich brzemiona noście, a tak wypełnicie prawo Chrystusa. Jeśli bowiem ktoś uważa, że jest czymś, będąc niczym, zwodzi samego siebie. Niech każdy poddaje próbie własne postępowanie, a wówczas będzie miał chlubę tylko w odniesieniu do siebie, a nie w odniesieniu do drugiego. Gdyż każdy poniesie własny ciężar. Ten zaś, który jest nauczany słowa, niech się dzieli wszelkimi dobrami z tym, który naucza. Nie błądźcie, Bóg nie daje z siebie szydzić, gdyż co człowiek sieje, to i żąć będzie. Także kto sieje dla swojego ciała, z ciała żąć będzie skażenie, a kto sieje dla ducha, z ducha żąć będzie życie wieczne. Czynić zaś szlachetnie nie ustawajmy, gdyż w swoim czasie żąć będziemy nieznużeni. W takim więc razie, na ile mamy czas, czyńmy dobro względem wszystkich, a najbardziej względem domowników wiary. Popatrzcie, jak wielkimi literami moją ręką do was piszę. Ci wszyscy, którzy chcą dobrze pokazać się w ciele, ci zmuszają was, byście dali obrzezać się, tylko po to, by mogli uniknąć prześladowania dla krzyża Chrystusa. Sami bowiem obrzezani nie przestrzegają prawa, chcą jednak was obrzezywać, aby chlubić się z waszego ciała. Co do mnie zaś, w żadnym razie nie będę się niczym chlubił, chyba że krzyżem Pana naszego Jezusa Chrystusa, przez który świat został dla mnie ukrzyżowany, a ja dla świata. Bo ani obrzezanie nic nie znaczy, ani nieobrzezanie, lecz nowe stworzenie. A tym wszystkim, którzy tej zasady trzymać się będą, nad nimi pokój i miłosierdzie, również nad Izraelem Boga. Odtąd niech już nikt nie zadaje mi trudu. Ja bowiem na moim ciele noszę blizny Jezusa. Łaska naszego Pana, Jezusa Chrystusa, niech będzie z waszym duchem, bracia. Amen.
Pięcioksiąg. Księga Wyjścia. Rozdział 8. Plagi egipskie. Plaga żab.
I powiedział Jahwe do Mojżesza.
Idź do faraona i powiedz mu, tak mówi Jahwe, wypuść mój lud, aby mi służył. A jeśli ty odmówisz jego wypuszczenia, to oto i ja uderzę wszystkie twoje granice żabami. I zaroi się Nil od żab, i wyjdą, i wejdą do twego domu, i do twojej sypialni, i na twoje łoże, i do domu twoich sług, i pomiędzy twój lud, i do twoich pieców, i do twoich dzież. I na ciebie, i na twój lud, i na wszystkie twoje sługi wypełzną żaby.
I powiedział Jahwe do Mojżesza.
Powiedz Aaronowi, unieś swoją rękę ze swoją laską nad rzeki, nad kanały i nad rozlewiska i sprowadź żaby na ziemię egipską.
Aaron uniósł swoją rękę nad wody Egiptu i wyszły żaby i pokryły ziemię egipską. Ale uczynili tak też wróżbici swoimi tajemnymi zaklęciami. Oni też sprowadzili żaby na ziemię egipską. Faraon wezwał zaś Mojżesza i Aarona i powiedział.
Wstawcie się u Jahwe, aby oddalił żaby ode mnie i od mojego ludu, a wypuszczę lud, aby złożyli Jahwe ofiarę.
I powiedział Mojżesz do Faraona.
Zechciej mi wyznaczyć, kiedy mam się wstawić za tobą i za twoimi sługami, i za twoim ludem, aby odciąć te żaby od ciebie i od twoich domów, tak aby pozostały tylko w Nilu.
I powiedział.
Jutro.
A Mojżesz odpowiedział.
Stanie się według twojego słowa po to, byś poznał, że nie ma nikogo takiego jak Jahwe, nasz Bóg. Dlatego żaby oddalą się od ciebie i od twoich domów, i od twoich sług, i od twojego ludu, a pozostaną tylko w Nilu.
A gdy Mojżesz z Aaronem wyszedł od Faraona, wołał Mojżesz do Jahwe w sprawie żab, które zesłał na Faraona. I Jahwe uczynił według słowa Mojżesza i wyginęły żaby w domach, na dziedzińcach i na polach. Zgarniali je zatem na kupy i cuchnęła ziemia. Faraon zaś, gdy zauważył, że nastała ulga, zatwardził swoje serce i nie posłuchał ich, tak jak zapowiedział Jahwe.
Plaga komarów.
Powiedział więc Jahwe do Mojżesza: powiedz Aaronowi.
Unieś swoją laskę i uderz proch ziemi, a zamieni się w komary w całej ziemi egipskiej.
I uczynili tak. Aaron uniósł swą rękę ze swą laską i uderzył proch ziemi, i komary opadły ludzi oraz bydło. Cały proch ziemi zamienił się w komary w całej ziemi egipskiej. Próbowali tak uczynić również wróżbici swoimi tajemnymi zaklęciami, chcąc sprowadzić komary, lecz nie zdołali. Były zatem komary na ludziach i na bydle. Wtedy wróżbici powiedzieli do faraona.
W tym jest palec Boży.
Lecz serce faraona schardziało i nie posłuchał ich, tak jak zapowiedział Jahwe.
Plaga much.
Powiedział zatem Jahwe do Mojżesza.
Wczesnym rankiem ustaw się przed faraonem właśnie wtedy, gdy będzie wychodził nad wodę, i powiedz mu, tak mówi Jahwe, wypuść mój lud, aby mi służył. Bo jeśli odmówisz wypuszczenia mojego ludu, to oto ja ześlę chmarę much na ciebie i na twoje sługi, i na twój lud, i na twoje domy. I wypełnią się domy Egipcjan tą chmarą, a także ziemia, w której mieszkają. Ale wyróżnię w tym dniu ziemię Goszen, w której przebywa mój lud, aby nie było w niej chmary much, po to, abyś poznał, że ja, Jahwe, jestem w tej ziemi. I zaznaczę to odkupienie pomiędzy moim ludem a twoim ludem, jutro nastąpi ten znak.
I tak też Jahwe uczynił. Gęsta chmara much nadciągnęła do domu faraona i do domu jego sług, i nad całą ziemię egipską, i niszczała ziemia z powodu tej chmary. Wtedy faraon wezwał Mojżesza i Aarona i powiedział.
Idźcie, złóżcie waszemu Bogu ofiarę w tym kraju.
A Mojżesz odpowiedział.
Nie byłoby słusznie tak czynić, gdyż składamy w ofierze Jahwe, naszemu Bogu, to, co dla Egipcjan jest obrzydliwością. Otóż gdy będziemy ofiarować to, co jest obrzydliwością w oczach Egipcjan, czy nie będą chcieli nas kamienować? Chcemy udać się w trzydniową wędrówkę na pustynię i tam złożyć ofiarę Jahwe, naszemu Bogu, tak jak nam powiedział.
A faraon powiedział.
Ja was wypuszczę i złóżcie ofiarę Jahwe, waszemu Bogu na pustyni. Ale nie oddalajcie się zbytnio w swej wędrówce i wstawcie się za mną.
A Mojżesz powiedział.
Gdy tylko wyjdę od ciebie, wstawię się u Jahwe i jutro oddali się ta chmara od faraona, od jego sług i od jego ludu. Tylko niech faraon już więcej nie kpi z nas, nie chcąc wypuścić ludu, by złożył ofiarę Jahwe.
Gdy więc Mojżesz wyszedł od faraona, wstawił się u Jahwe i uczynił Jahwe według słowa Mojżesza i oddalił chmurę od faraona, od jego sług i od jego ludu, nie pozostała ani jedna mucha. Jednak także tym razem faraon zatwardził swe serce i nie wypuścił ludu.
Codzienne czytanie Biblii. Przekład dosłowny Ewangelicznego Instytutu Biblijnego.
Jeżeli podobają Ci się nasze materiały, to pozostaw subskrypcję i łapkę w górę. Dziękujemy. Do zobaczenia.
Jeśli chcesz, słuchaj jako podcasty Spotify.